Nie mamy szczęścia do Rumunów. Zaczęliśmy wprawdzie mecz z wielką werwą i zapałem, ale potem, mimo przewagi technicznej, Polacy nie potrafią przełamać obrony przeciwnika. Nie pomógł ani własny teren, ani doping publiczności. Za to Rumuni nie tracą czasu. To już trzecia bramka. Kierownik ataku Dridea zawsze na miejscu. Wszędobylski niezmordowany strzela z każdej pozycji. Znów zaskoczył Szymkowiaka. A nasi, no, coś się kroi. Strzykalski do Brychczego, Brychczy do Pola i jest! No, żeby tak częściej. I znów szczęście nam sprzyja. Rumuni robią szkolne błędy. Pol po raz drugi trafia do siatki, a więc trzy dwa, czyli piętnasta z rzędu porażka z Rumunią.